No i po prostu na gorąco była, była wklejona ta druga część. Jest to tyle ułatwione zadanie, że chcąc do tego cokolwiek dokręcić, no to możemy wykorzystać te przyłącze, które... No i co? I teraz trzeba tam iść zaprawić ten zbiornik przed włożeniem go do środka. Tak? No i co? No i teraz czas start, co? Sprawdzamy. Ja specjalnie wypłukałem, opłukałem te rury, żeby widzieć, co tam się dzieje. Także z góry. Bo teraz ja nie będę tutaj z tym nic robił, nie będę tego zasypywał, zakopywał, nic, niech to sobie stoi. Po prostu. A teraz słuchajcie. Zobaczycie sobie. Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu. Jesteśmy akurat teraz na takim etapie związanym z wodą. Tak? Dla naszych nowych widzów zajmujemy się e, poza kwestią energii e, off-grid, e, również kwestią odzyskiwania wody deszczowej. Na poprzednim odcinku ci, którzy nas obserwują, e, widzieliście, jak tutaj mieliśmy taką akcję związaną z tym, że e, po prostu był źle zamocowany mm, przy zaworze ten wylot e, rury tej niebieskiej. No i już ręce mi opadły, <laughs> tak, w związku z tym stwierdziłem, że podejmę jeszcze tutaj próbę taką, żeby po prostu na gorąco to wkleić, tak, czyli tą końcówkę, która już i tak i tak była strasznie sfatygowana, bo nie szło tam ani już nic dokręcić, nic z tym zrobić. W związku z tym, no co, no palnik po prostu rozgrzałem tą, tą czarną część, która wychodzi tam z tego zaworu, no i po prostu na gorąco była, była wklejona ta druga część. Jest to tyle ułatwione zadanie, że chcąc do tego cokolwiek dokręcić, no to możemy wykorzystać te przyłącze, które jest tam teraz w tej chwili wkręcone. Także no nie pozbawiam się tutaj takiego logicznego dojścia do tej wody. No wiadomo, że to tak bardziej po prostu tylko w kwestii ratowania tego, że i tak i tak już z tym zaworem nie za bardzo było, była możliwość, żeby cokolwiek zrobić. Ten zawór w ogóle jest wymienny. Ja na początku tego nie wiedziałem, natomiast w tej chwili już jak gdyby mam to potwierdzone, tam sprawdziłem, faktycznie można ten zawór odkręcić, wymienić, ponieważ tam ten gwint był stosunkowo nietypowy i z tego powodu miałem kłopot, żeby znaleźć tą, tą nakrętkę z przejściem na jeden cal.
E, I teraz po sprawdzeniu okazuje się, że to trzyma, tak? E, także tam delikatnie widzę, że gdzieś tam jakieś krople się pojawiają, ale to naprawdę to już jest taki drobny szczegół. Teraz tak, pokażę Wam, jak może wygląda tutaj to w kwestii tutaj tego naszego zalania, tak? No bo ten nasz dół, rów się po prostu, no co, no po prostu się pomniejszył, tak? I, i, e, i, i trzeba będzie to podebrać. Natomiast w związku z tym, że chcemy ten zbiornik umieścić pod ziemią, tak? No to ja chciałem go wstawić po prostu dosłownie vis-a-vis tutaj tej rury, tak? Czyli żeby on od tego miejsca w tą stronę nam leciał, tak? Także tutaj gdzieś on będzie zakopany, tam gdzie teraz stoi, ja go jeszcze troszeczkę odsunę. No i trzeba będzie się zająć tym, żeby go wrzucić po prostu do ziemi. No i co? I tyle, no wiecie, to pewnie dużo więcej trzeba będzie tutaj robić niż gadać. Wiele takich walorów estetycznych w skali od jeden do dziesięciu jest na skali jeden. No ale najpierw był chaos, także w związku z tym trzeba będzie go uporządkować. I zabieram się w takim razie do pracy. No i pewnie będziemy się widzieli za sekundę. To co? Mały rzut okiem. U Was minęła sekunda, a tutaj trochę dłużej. Tak to wygląda. No i co? I teraz trzeba tam iść zaprawić ten zbiornik przed włożeniem go do środka. Ok, jestem z powrotem. Zobaczcie, co tutaj się narobiło. Samo się nie narobiło, to trzeba było to narobić wszystko. Patrzcie. Tada! Zbiornik jest umieszczony w ziemi. Tam jest jakieś dziesięć, o tak jak sobie widzicie tutaj, o pod kątem. Widzicie? On jest parę centymetrów, no dziesięć, tam piętnaście. Ja będę chciał, to mogę położyć zawsze jeszcze na górę tego zbiornika e, piątkę styropian, czy ewentualnie coś tam, żeby, żeby to powiedzmy, że troszkę można by było tam docieplić. I teraz tak. Tutaj na dole ten zawór jest otwarty. Ja wkręciłem to na pakuły. On jest otwarty z tego względu, że jeśli otworzymy tutaj ten zawór, to jest to, o czym mówiłem ostatnio, że jak otworzymy ten zawór, to wszystko po prostu wleci do środka, do tego zbiornika. I po wrzuceniu tego do tego zbiornika e, dalej to wszystko idzie tam. Dlatego jest ten uskok, ponieważ nie miałem jednej prostej końcówki, przejściówki. A tam na dole widzicie, jest zawór zwrotny. Tam, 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 o, tam, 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 w tym miejscu jest zawór zwrotny. I z tego powodu tak, jedna prosta końcówka z zaworu wychodzi pod domek, a na tych dwóch kolankach zrobiłem przejściówki.
Tak, żeby można było, żeby można było jedno z tych kolanek wprowadzić w ten zawór zwrotny. Także no zasadniczo zawór zwrotny powinien być z sitkiem wrzucony do zbiornika, tutaj, górą. No ale wiadomo, jakbyśmy go górą wprowadzili, no to automatycznie wiązałoby się to z tym, żeby to przemarzło. Natomiast jeśli to będzie tam na dole, no to nie będzie z tym kłopotu. Tak? No i co? No i teraz czas start, co? Sprawdzamy. Ja specjalnie wypłukałem, opłukałem te rury, żeby widzieć, co tam się dzieje. Także z góry zlałem je trochę wodą, żeby było po prostu do, dojście takie, wiecie, żeby można było widzieć, co tam się dzieje. No i co? Startujemy w takim razie. Dobra. Słyszycie? Wodospad. A z ciekawości, wiecie co? Z ciekawości pójdę i zobaczę górą, jak wlatuje. O, słyszycie? Czyli woda. O. Tylko żeby mi telefon nie wpadł. Gdzie? Napełnia się. Jakie wiry się tam robią. Wow. O, widzicie? Z tamtej strony wchodzi. Tak? Ja, ale elegancko. Super. Cieszę się. Dobra, w ogóle nie dopuszczam takiej myśli, że coś jest nie tak. Wszystko jest super, wszystko jest dobrze. Wszystko było przemyślane, zaplanowane. Najważniejszy jest plan. Także, dobra, to delikatnie przykryję, tylko tak, żeby powietrze dochodziło. Bo jak zamkniemy, no to wiadomo, ciśnienie i wtedy się zrobi poduszka powietrzna. Dobra, teraz trzeba obserwować, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, nic. Wszystko gra. Wszystko gra. O, widzicie, tam troszkę kapie. Pod tym. Ale to jest na czas otwierania i przelewania, a później będzie zamykany. Także to będzie zasadniczo zawsze zamknięte. E, jedynie w czasie, kiedy będę chciał uzupełnić ten tutaj zbiornik, na którym zaraz stoję, to jedynie wtedy będę, będę po prostu odkręcał. A tak e, woda przez pompę będzie szła z tego zbiornika do domku. Przeskakuje mi tutaj. Ok, do zobaczenia za chwilę. No hej, słuchajcie, jesteśmy w tej chwili już przy pompie. Także tam słyszałem, że przed chwilą już się skończyło przelewać, bo tam zaczęło bulgotać coś, czyli najprawdopodobniej już jest finał tego przelewania. Słuchajcie, podłączamy tutaj tą pompę. To znaczy tak, pompa jest podłączona przez ten suchobieg, także, także weźmiemy to, wepniemy tutaj. Ok, tak.
Ok, widzicie? Ten suchobieg. Nie wiem, co jest grane, może wy wiecie. Podpowiedzcie mi w razie czego, dlaczego on się nie wyłączył wczoraj. I co? Cisza? O. O, przetwornica się włączyła teraz. Idę sprawdzić. Słuchajcie, chodzi, nabija. Nie wiem, czy będzie widać. No, już trochę szaro jest. Dobra. To jest gdzieś w tej chwili na poziomie czterech, ale on trochę oszukuje. Także myślę, że jest w granicy. Dobra, pokazuje, że dochodzi do pięciu, ale ja myślę, że dochodzi do czterech. I on gdzieś tak przed sześcioma, gdzieś w granicy pięciu się powinien wyłączyć. Ja go troszkę podkręciłem do góry, także jak dojdzie do sześciu, to znaczy, że będzie tak w granicy pięciu. No, tak? No, niecałe sześć. Można by mu było jeszcze trochę podkręcić, ale okej, spoko. Dobra. Słuchajcie. Tutaj jest przejście na ten, ten. Tak, tu wchodzi w ten suchobieg, ten hydroguard. Nie za bardzo, nie czaję to po prostu, czy to działa, czy to nie działa. Wczoraj wyskoczyło, tak jak widzieliście, ten wąż i i była lipa. Znaczy wczoraj, to nie było wczoraj, ale... O, słuchajcie, dogram wam tutaj jeszcze taki materiał, bo tak, zostało podłączone tutaj, tak jak mówiłem, na dole i zobaczcie, tutaj idzie sobie tym przewodem. On idzie tutaj pod belką i tu przykręciłem taką deskę, dwie deski, na tych dwóch deskach są założone filtry. Ja je założyłem, zabezpieczyłem, bo jak one były na zewnątrz, no to tak mówię, a dobrze, to przynajmniej nie będzie światło dochodziło, a oprócz tego jeszcze będą w razie, gdyby coś tam mróz, no to już tam je zabezpieczę. Natomiast tu są dwa filtry, jeden jest piankowy, drugi jest ten węglowy. Ostatnie były, były wymieniane, no i ten wąż tutaj sobie górą leci, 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 aż tam do samego końca, o, tak jak widzicie. Także no mamy tutaj trochę taki nieład artystyczny, ale spoko, spoko, coś tam się dzieje cały czas. Idziemy zobaczyć jeszcze do tego zbiornika.
O, słuchajcie, jesteśmy przy zbiorniku. Weźcie sobie, zerknijcie, widzicie, tutaj widać linię wody. Tutaj pod tą, pod tą, tą, tą poprzeczką. Tutaj w tym miejscu, widzicie? O, tu, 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 tu. Także on jest zalany w takiej części. No można powiedzieć, że trzy czwarte jest nabite. Słuchajcie, bardzo fajnie, bo teraz ja nie będę tutaj z tym nic robił, nie będę tego zasypywał, zakopywał, nic, niech to sobie stoi. Po prostu. A teraz słuchajcie, zobaczycie sobie jeszcze, jak to tutaj wygląda. Patrzcie, widzicie? Aha. Dobra, jest. Tak wygląda woda deszczowa. Powiem wam, naprawdę całkiem przyzwoicie. Delikatnie korek, żeby było tam powietrze, żeby dochodziło. No dobrze, i to jest ten element, który będzie nas teraz w najbliższym czasie najbardziej interesował, czyli tu, tutaj, czy gdzieś coś tu nie, nie kapie, nie cieknie, nie leci, coś tam powinny się krople pojawiać. Gdyby cokolwiek było. Ja sobie specjalnie ten szpadel podłożyłem z tego względu, że jak ten trójnik z góry wciskałem, to, e, to, to po prostu potrzebowałem, żeby coś tam było na dole zaparte. No tak, słuchajcie, tutaj to jest otwarte, jest puste. W związku z tym teraz jak to zamknę, no to co? No to będziemy mieli metr pod ziemią i metr na ziemi. Plus dwieście rezerwy taktycznej, tak? Z tego względu, że jak opróżniliśmy ten zbiornik, to te dwieście cały czas jeszcze jest tutaj w odsieczy, gdyby cokolwiek. Słuchajcie, trzymajcie się. Było mi niezmiernie miło. Po prostu jestem mega z siebie dumny z tego względu, że sam ogarnąłem. Po prostu aż szkoda trochę, że nie miałem włączonej kamery, jak wkładałem tutaj ten zbiornik, z tego względu, że on mi po prostu wpadł do góry nogami. Po prostu cyrki były. W te rurki, które miałem pozakładane, piasek się nasypał, trzeba to było wyciągać. Po prostu wierzcie mi, no po prostu akcja była, była, była przednia. No aczkolwiek co, wyciągnąłem, wyczyściłem te rurki, włożyłem go z powrotem, udało się go włożyć, tylko z pozycji dołu. Po prostu byłem na dole i wciągnąłem go, tak? A szpadel położyłem z jednej strony, żeby on się nie obsunął o ścianę, tylko ten szpadel, i później sobie tam wyszedłem. Także jak on jest pusty, to wiadomo, on tam dużo nie waży, także to tam aż nie, nie był to jakiś tam mega strasznie wielki problem. Bardziej chodziło o kwestię to, że to taki duży gabaryt jest, w związku z tym, z tym był kłopot. Ale powiem wam, że jestem zadowolony, bo yy, myślę, że gdybym miał coś zmienić, poprawić, no to jedynie skucha tutaj, że jest ten zygzak taki, ten, który wam pokazywałem, tak? Czyli, że, ale tu nie miałem tej przejściówki, w związku z tym wykorzystałem dwa kolanka, zrobiłem takie odsadzenie.
E, ten zbiornik jest cały czas otwarty, w związku z tym, że on jest cały czas otwarty, no to wiadomo, że tam trzeba było się przyłożyć, no bo nie idzie ani go zamknąć, ani nic, no to już po prostu tak będzie. No także, także jest to istotne, żeby tam się nic nie działo. Jeśli będzie kapało, to tam gdzieś będzie, będzie to widoczne. Słuchajcie, yy, trzymajcie się w takim razie i widzimy się na kolejnych odsłonach. Cześć!